I dzień dobry, witam Cię po całym dniu znowu. Mało było tych przebitek takich z dojazdu do Warszawy, ale jestem. Zaraz idę spać i jutro rano na samolot. Jeszcze na szybko, żeby nie zostawiać Cię z pustymi rękoma, o tym, jak zarobić dobrze na świętach aktualnych w e-commerce, a bardziej w sprzedaży na Allegro, marketplace'ach typu Facebook, O L X bądź grupach na Facebooku. Nie będzie to coś w stylu zamów sobie paletę towaru i wystaw, tylko mam na myśli coś takiego. Kup-, kupujesz jakieś, nie wiem, trzy cztery produkty typu olejek, nie wiem, jakieś trzy różne herbaty i wrzucasz to do boksa. Bierzesz jakiegoś boksa, pudełko, wykładasz to siankiem, wrzucasz te produkty do środka, robisz zdjęcia fajne i wstawiasz na, nie wiem, Allegro, O L X, jakieś grupy tematyczne na Facebooku, czy nawet na marketplace'a na Facebooku. No i wtedy możesz takie coś wystawić, nie wiem, za sto do stu dwudziestu złotych. I już na tym marża jest bardzo, bardzo fajna. A co jeszcze zrobić, żeby mieć na tym marżę większą? Możesz dodać zapakowanie na prezent za dodatkowe piętnaście złotych. Możesz zrobić lepsze zdjęcia, dzięki czemu będziesz wyróżniać się na tle konkurencji. Możesz dodać lepszy opis swojego produktu, bo ludzie też często kupują opisem. I co najważniejsze, poza samymi zdjęciami, jak wygląda dany produkt, zrób zdjęcia poszczególnych produktów i bardzo ważne, zdjęcie in hand, czyli masz produkt w ręku. Możesz, jeżeli sprzedawałeś już taki produkt wcześniej, to weź zdjęcia od swoich klientów. Jeżeli dopiero zaczynasz sprzedawać, pójdź, nie wiem, do mamy, siostry, cioci, babci, wujka i daj im ten produkt, żeby zrobili zdjęcia, albo zrób zdjęcia u nich, aby wyglądało to tak, jakby rzeczywiście ten produkt był wcześniej sprzedawany i osoby, które to kupiły, były zadowolone z tego zakupu. I też bardzo, bardzo ważna rzecz, wartość dodana. Dodaj, nie wiem, jakiś gratis od siebie, jakiś darmowy e-book, jakąś, nie wiem, wizytówkę, kod zniżkowy. Jeżeli sprzedajesz książkę na przykład, jest, nie, nie ukrywam, możesz zrobić nawet box z książkami To dodaj zakładkę jakąś z fajnym cytatem, z metryczką centymetrową. Naprawdę tu jest mega dużo rzeczy, które można udoskonalić, zrobić lepiej. I skąd takie produkty brać, bo możesz się za- zastanawiać. Ja jestem nie z, nie z zbyt wielkiego miasta. sześćdziesiąt tysięcy osób, wiadomo, troszkę, troszkę większe jest to miasto, ale nie jest to, nie wiem, Kraków, Warszawa, gdzie w takich, w Warszawie na przykład masz ogrom sklepów. Możesz pójść do kilku i zobaczyć, jakie są tam produkty, w jakich cenach, jaką możesz mieć na tym marżę. Ja u siebie mam kilka sklepów, na przykład herbacianych. Mogę pójść do sklepu herbacianego, zobaczyć, jakie mają herbaty, jakie ceny, ile wyjdzie mnie zakup, powiedzmy, trzech różnych herbat, których w dodatku nie da się kupić nigdzie indziej. I mogę zrobić jednego boksa, zrobić zdjęcie, wystawić i to sprzedawać. To samo możesz, a nawet powinieneś zrobić ty, aby w te święta cokolwiek i jakkolwiek zarobić. Także tyle byłoby ode mnie na dzisiaj. A jutro już Anglia. Także dziękuję i do zobaczenia jutro, jak zwykle. Cześć.